Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Życzę zdrowia, szanowni Ukraińcy, szanowne Ukrainki.
Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо.
Taka pogoda, którą teraz mamy, nawet jej nie zauważamy.
Чисте небо, якого сьогодні над Києвом, немає над Києвом та іншими містами нашої держави.
Czyste niebo, jakie dzisiaj jest nad Kijowem,
Через ракетні удари літаки, летять тихо, але я знаю, я вірю, що це не надовго, не назавжди.
również nie jest takie nad innymi częściami naszego państwa. Latają samoloty, lecą pociski, ale ja wiem, że to nie na długo, nie na zawsze.
Для того ми для того
I dlatego właśnie pracujemy, dlatego właśnie walczymy.
для того свого.
Również dlatego nie oddajemy swojego.
Сьогодні ми відзначаємо суто українське свято, День охотника.
Dzisiaj mówimy, co jest nasze, pokazujemy, że dzisiaj jest Dzień Ochotnika.
Саме наш час,
To jest czas, kiedy my jesteśmy potrzebni, to jest czas, kiedy się sprawdzamy.
боротися разом, створювати наш характер, український характер.
Walczymy razem, razem działamy, budujemy nasz charakter.
Будемо допомічати одне одному у звичайному житті.
To jest nasz ukraiński charakter, nasza ukraińska e, natura.
Піклуйтесь, як з нами буває і бувало.
Pomagamy sobie w zwyczajnym życiu.
Але коли бачимо загрозу нашому способу життя, нашому життю, нашому духу, коли бачимо загрозу Україні, нашій державі, не вагаємося ані хвилини.
Tak jak było i tak jak jest, ale widzimy zagrożenie. Wtedy, kiedy widzimy zagrożenie dla naszego sposobu życia, dla naszego życia, dla naszego ducha, zagrożenia dla Ukrainy, dla naszego państwa, w takiej sytuacji nie wahamy się.
Ми
Nie wahamy się ani chwili.
об'єднуємося, робимо все, щоб захистити своє.
Jesteśmy Ukraińcami, jesteśmy zjednoczeni i robimy wszystko, żeby obronić swoje.
Українців не треба переконувати, щоб ставати добровольцями.
Ukraińców nie trzeba przekonywać, żeby stawali się ochotnikami, nie trzeba ich pobudzać do tego, żeby chciały pomagać sobie nawzajem.
Українців не треба стимулювати, щоб вони хотіли допомагати одне одному. Потужна підтримка Збройних сил всіми народами України, що можна масовий вступ до тероборони, солідарність усіх наших людей – це перемога, перемога
Potrzebne jest wsparcie dla sił zbrojnych ze wszystkich stron Ukrainy, szczery ruch ochotników, masowe wstąpienie do obrony terytorialnej, solidarność wszystkich naszych obywateli, po to, żebyśmy mogli zwyciężyć, żebyśmy mogli zwyciężyć i wyzwolić cały nasz kraj, jedyny i najpiękniejszy kraj.
і звільнення всієї нашої країни, єдиної і найкращої. Україна для нас не просто територія для окупантів.
Ukraina to dla nas nie jest tylko terytorium, tak jak dla okupanta.
Вони ж нічого не розрізняють, не розуміють.
Oni niczego tutaj nie rozróżniają, oni niczego nie rozumieją.
Саме тому для них усе це просто місце.
Dla nich to wszystko jest po prostu miejsce, a dla nas to są miliony szczęśliwych symboli, miejsc pamięci.
Україна для нас – це мільйони щасливих миттєвостей, рідних символів, пам'ятних місць. Ми відчуваємо цю землю. Україна для нас – це наше життя.
My czujemy tę ziemię.
Тому, тому мільйони людей стали на захист нашого держави.
Ukraina to dla nas nasze życie. I dlatego miliony ludzi stanęły, by bronić dzisiaj naszego państwa.
Тому сьогодні ми всі добровольці, всі, хто захищає Україну, наших дітей, хто захищає наше майбутнє, хто відкриває цей
I dlatego dzisiaj my wszyscy jesteśmy ochotnikami, wszyscy, którzy bronimy Ukrainy, naszych dzieci, ci, którzy bronią naszego dzisiejszego dnia i wszystkich tych, którzy po prostu bronią naszego kraju.
захист України, добровольці в боях чи в інформаційних військах, захищають дороги, захищають наші міста, усі дипломати і неофіційні, усі, хто допомагає з технікою, зберігає постачає необхідні товари
Dla tych, którzy są ochotnikami w boju albo w wojskach informacyjnych, chronią drogi naszych miast. Dotyczy to wszystkich dyplomatów oficjalnych i nieoficjalnych, dotyczy to wszystkich, którzy pomagają nam ze sprzętem, którzy prowadzą biznes, którzy również dostarczają towary pierwszej potrzeby Dotyczy to wszystkich, którzy ratują oraz leczą.
рятує і Хто лікує та поліпшує, хто працює на транспорті, забезпечує зв'язок і ремонтує.
Dla wszystkich, którzy pracują w transporcie, którzy zabezpieczają również łączność i prowadzą remonty.
Усім я вдячний і щиро вас кожного з добровольців, кожного з мільйонів, які разом працюють за дев'ятнадцятий день нашого спротиву.
Wszystkim jestem wdzięczny i bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Każdego z ochotników, każdego z milionów, którzy razem pracują dla zwycięstwa. Dziewiętnasty dzień naszego sprzeciwu.
Збройні сили України тримаються мужньо і кмітливо.
Siły zbrojne Ukrainy męsko stoją.
Ми завдаємо таких втрат ворогу, що він ще не знає, де ще шукати резерв, де ще шукати допомогу собі, допомогу.
Zadajemy takie straty wrogu, których on jeszcze nie znał. Szuka teraz z różnych miejsc wsparcia i pomocy, pomocy dla samego siebie.
Це вже але ми не маємо права розслабитися.
Oni chcą, żeby im pomagać. Widzimy, jak to wygląda. My nie mamy prawa jednak w tej chwili spocząć.
Російська держава готувалася до цієї війни десятки років.
Państwo rosyjskie przygotowywało się dziesiątki lat do tej wojny.
Вони накопичили значний воєнний ресурс заради зла, заради ворогу сусіда, заради знищення України, такою, як ми її знаємо, ми ми потрібно триматись, потрібно боротися, перемогти, щоб пройти до заслуженого українського миру, чесного з гарантіями, з гарантіями безпеки для нашої для наших людей.
Oni zebrali ogromne zasoby wojskowe ze względu na zło, a także żeby zniszczyć sąsiada, żeby zniszczyć Ukrainę oraz Europę taką, jak my ją znamy i jaką ją tak wysoko cenimy. Dlatego musimy trzymać się, musimy walczyć po to, żeby zwyciężyć, żeby zwyciężyć i dojść do pokoju, na który zasłużyli Ukraińcy. Uczciwego pokoju z gwarancjami, z gwarancjami bezpieczeństwa dla naszego państwa, dla naszych obywateli.
Що покласти це не на папір. У переговорах складних переговорів сьогодні вже почалась зустріч делегацій.
Nie tylko na papierze. Podczas negocjacji, dobrych negocjacji, dzisiaj rozpoczęły się dalsze spotkania delegacji.
Вона триває.
Te delegacje rozmawiają, wszyscy czekają na później, na wieczór.
Усі чекають ввечері. Ввечері поки держава воює, честь має боротися економіку України наскільки це можливо.
Wieczorem więcej powiem. Tak długo jak państwo walczy, tak długo jak naród się broni, my musimy również walczyć o gospodarkę Ukrainy, tak długo jak jest to tylko możliwe.
Знає, як це стоїть. На вулицях міст має з'явитися життя.
Musimy pamiętać, jak to się opiera. Musimy również pracować na utrzymaniu naszego życia, tam gdzie bezpieczeństwo na to pozwala, tam gdzie można zagwarantować bezpieczeństwo ludziom, apteki, handel, jakiś biznes.
Там, де дозволяє безпека, там, де можна забезпечити просто людям аптеки, торгівля, будь-який бізнес, що взагалі може працювати, просто працювати сьогодні, щоб Україна жила, жила, відновлювати Україну.
Wszystko, co może po prostu dzisiaj pracować, żeby Ukraina żyła, żeby widać było, że Ukraina rośnie i to wszystko będzie zależało od każdego z nas, od każdego z nas, kto jest w stanie pracować.
І це залежить з нас, від кожного здатний. Економічне знищення України – це одне з завдань.
Ekonomiczne zniszczenie Ukrainy to jest jedno z zadań wojny prowadzonej dzisiaj przeciwko nam i my musimy przeciwko temu by się postawić.
Сьогодні ми маємо відбитися від зберегти нашу нашу.
Musimy ochronić naszą gospodarkę i naszych obywateli.
Тому є робота чітке доручення сьогодні повернути малий та середній бізнес, прибрати усе, що заважає, максимально послабити податки, прибрати всі складнощі, абсолютно всі, щоб система не тиснула, щоб люди знали, що вони можуть працювати так, як вони можуть, там, де вони на час війни і для післявоєнної розбудови потрібна нова податкова модель.
I w związku z tym dzisiaj walczymy o to, żeby wrócił mały i średni biznes, żeby prowadził działalność, a także postaramy się zmniejszyć podatki i będziemy starali się wszystkie przeszkody usunąć po to, żeby system nie cisnął ludzi, żeby ludzie wiedzieli, że mogą pracować tak, jak tylko mogą, tam, gdzie tylko mogą pracować na okres wojny, a także dla odbudowy powojennej potrzebny jest nowy system podatkowy.
Потрібні нові і фінансові правила, щоб люди відчували, що можуть працювати.
Potrzebne są nowe przepisy prawa I podatkowego, żeby ludzie wiedzieli, że można wykazywać pełne działania i pokazywać, że wszystkie pieniądze oraz wszystkie wartości będą ochronione, że można nie bać się, dlatego że państwo jako Ukraina gwarantuje absolutnie każdemu bezpieczeństwo.
проявляти гнучкість, відчували, всі гроші, цінності будуть збережені, що можна не боятися сказати, що держава Україна гарантує кожному безпеку, гарантує безпеку і накопичення.
Gwarantuje bezpieczeństwo również aktywom oraz depozytom.
Кабінет міністрів України вже працює над тим, як ці акти нормативні.
Gabinet Ministrów Ukrainy pracuje już w tej chwili nad tym, w jaki sposób te akty normatywne opracować.
День-два будуть українці.
Za dzień, dwa pojawią się szczegóły.
Україна. Російські війська продовжують знищувати нашу інфраструктуру, продовжують бити наші міста Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харків, Донбас.
Ukraińcy, Ukrainki, wojska rosyjskie kontynuują niszczenie naszej infrastruktury, kontynuują bić w nasze miasta obwodu kijowskiego, czerniewskiego, Sum, Charkowa, Donbasu, ale wiecie, odbudujemy to wszystko.
Ми все відбудуємо, ми все відновимо, кожну вулицю, кожного міста, кожну будівлю, кожну квартиру кожного українця.
Odbudujemy każdy budynek, każde miasto, każde mieszkanie, życie każdego Ukraińca.
Після війни, я впевнений, ми зможемо зробити швидко.
Po wojnie jestem przekonany, że będziemy w stanie wszystko zrobić.
Спрямуємо на те усі наші сили, усю допомогу світу.
Naszym celem będzie wzmocnienie naszego państwa.
Ми вже формуємо фонди, щоб Україна жила.
Będziemy robić to dzięki wsparciu ze strony świata. Przygotowujemy już w tej chwili fundusze, żeby Ukraina żyła.
Але зараз, поки окупанти ще на нашій землі, ми маємо
Natomiast tak długo jak okupanci są na naszym ziemi, musimy ich bić, tak jak tylko możemy.
гнати їх так, як тільки вміємо, захищати міста, захищати села, захищати кожен метр нашої землі і кожну частину нашого серця, українського серця, української душі.
Musimy wygnać ich tak, jak tylko jesteśmy w stanie to zrobić. Musimy bronić naszych miast, naszych wsi i każdy metr naszej ziemi. I każdy kawałeczek naszego serca, serca ukraińskiego, ukraińskiej duszy.
Допомагайте одному, підтримуйте одне одного, підтримуйте оборону, захищайте державу разом.
Pomagajcie jeden drugiemu, wspierajcie jeden drugiego, wspierajcie obronę, brońcie państwo. Razem.
Слава Україні!
Zawsze zwyciężymy. Chwała Ukrainie.